Witajcie, witajcie, bracia i siostry. W kwietniu. Kwiecień to taki miesiąc przejściowy, bo przecież kwiecień to jeszcze Wielki Post, końcówka i święta paschalne, czyli śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. I dalej kwiecień to czas, okres wielkanocny. A więc Wielki Post i okres wielkanocny, a w środku święta paschalne. Wielki Czwartek, Wielki Piątek, Wielka Sobota i Wielka Niedziela. E, śmierci i zmartwychwstanie Chrystusa. E, Pascha, Pascha Jezusa jest także naszą Paschą. I dlatego z Chrystusem zostałem przybity do krzyża, już nie ja żyję, lecz żyje we mnie Chrystus. Aby pełni żyć, trzeba umrzeć. I dlatego wpatrzeni w Chrystusa biegniemy w wyznaczonym kierunku. Ta droga, dynamiczna droga, bo biegniemy w wyznaczonym kierunku, jest drogą formacji we wspólnocie. Nasza wspólnota jest wspólnotą formacyjną. Nie tylko jest wspólnotą ewangelizacyjną. Oczywiście ewangelizujemy samych siebie i ewangelizujemy innych, aby spotkać Jezusa i uznać Go za Pana i Zbawiciela i być napełnionym w Duchu Świętym. Ale napełnienie w Duchu Świętym powoduje, że żyjemy w Duchu Świętym. A to życie w Duchu Świętym jest dynamiczne. Jest właściwie formacją. A formacja polega na tym, że słuchamy Słowa Bożego w Duchu Świętym i odnosimy do naszego życia. I dokonuje się jakaś zmiana w naszym życiu, pewne przewartościowanie, pewne przejście od cielesności naszej, od życia takiego cielesnego, pogańskiego, do życia w Duchu Świętym, do życia w miłości, bo miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który został nam dany. I dlatego słuchamy Słowa Bożego, modlimy się. To się wszystko dokonuje pośród uwielbienia.
Ale też poprzez dzielenie się, poprzez rozmowę, słuchamy się nawzajem, ale słuchamy też konferencji, <clears throat> które nam coś mówią, wyjaśniają nam pewne aspekty naszego życia. Inaczej to się dzieje w małżeństwach. Są specjalne rekolekcje małżeńskie, wakacje, gdzie różne tematy dotyczące życia małżeńskiego. I, ale to wszystko nie chcemy teoretyzować, ale odnosić do naszego życia, formować się. I dlatego widzimy w naszych małżeństwach, w naszych rodzinach ten styl życia, chrześcijański styl życia, życia w Duchu Świętym. Jest, ta, jest to pewna jakość życia, nowa jakość życia. Ale także widzimy u tych, którzy jeszcze nie są w małżeństwie, którzy są bądź studentami, albo seniorami, albo singlami, albo przygotowują się do małżeństwa, albo też odczytują swoje powołanie, bo, bo cóż, formacja to także poszukiwanie swojej drogi życia. Swojej drogi życia. Yy, no właśnie, niektórzy rozpoznają powołanie kapłańskie. Mamy iluś księży w naszej wspólnocie, którzy studiowali, potem wstąpili do seminarium, są już prezbiterami, ale są też osoby, które wstąpiły do różnych klasztorów, dziewczęta i są siostrami zakonnymi. To też jest powołanie. A więc można powiedzieć, że formacja życia chrześcijańskiego też jest jakby odnajdywaniem woli Bożej co do mojego życia, czyli powołania. Możemy porozmawiać o tym, podzielić się, jak to my odnajdujemy, szczególnie powołanie małżeńskie, jak to się stało. Oczywiście wiemy, że w naszej wspólnocie, z inicjatywy naszej wspólnoty powstały spotkania dla zakochanych, czyli ten kurs, który prowadzą w środy Grabowscy. Już dwadzieścia lat to trwa. Co roku jest ten kurs i przecież wiele małżonków dzisiejszych przechodziło ten kurs, gdzie odkrywaliśmy, jak to się realizować ma nasze powołanie małżeńskie w konkretnych sprawach, w detalach. Uczyliśmy się. Nieraz to było trudne i bolesne. Niektórzy się rozstawali przecież. Zaczynali od nowa, a niektórzy nie doszli do finału. Słuchajcie, tak naprawdę formacja życia chrześcijańskiego w nas, czyli inaczej można powiedzieć uczniostwo, być uczniem Jezusa, to jest nasza modlitwa. Pierwsza sprawa to jest modlitwa, to jest, to jest ten oddech, nasz duchowy oddech, Duchem Świętym. Modlimy się i uczymy się tej modlitwy nieustannie. Uczymy się jej na spotkaniach, ale nie tylko, na różnych rekolekcjach wyjazdowych. Uczymy się dziękować, żeby mieć też postawę dziękczynną w naszym życiu. Nie postawę roszczeniową, bo mi się należy coś. Przejście od roszczeniowej postawy do dziękczynnej. Wreszcie uwielbienie. Uczymy się uwielbienia. Odkrywamy, że styl naszego życia ma być wielbiący. Mamy wielbić Boga. I to jest najważniejsze. Mamy słuchać, wstawiać się, modlitwa wstawiennicza. Wreszcie słuchać, czytać Słowo Boże, rozważać to Słowo Boże, zgłębiać, co do nas Pan mówi, jak nas uczy pewnych postaw. Wreszcie sakrament pokuty. Jak ważną rzeczą jest w życiu naszym, wspólnotowym, sakrament pokuty. Nie jest takie proste, bo dla niektórych spowiedź jest torturą, szczególnie dla mężczyzn. I niektórzy mężczyźni ciągle mają z tym kłopoty. Mniej praktykują mężczyźni, kobiety częściej praktykują spowiedź. Musimy się uczyć, jak spowiadać, żeby to była spowiedź dobra, głęboka, żeby to było nie tylko wyznanie grzechów, ale, ale nawrócenie. Spotkanie z miłosiernym Ojcem. A więc to nie jest tylko ksiądz, który bardziej czy mniej się go wstydzimy, boimy może. Nie można się bać na spowiedzi. Czego się bać? Miłości? Przebaczenia? Ale niektórzy tak przeżywają spowiedź. Dlatego my uczymy się we wspólnocie spowiadać inaczej, głębiej, w Duchu Świętym. Ale też odkrywamy Eucharystię, że nie tylko Eucharystia niedzielna, ale też codzienna. Wielu ludzi, i to jest formacja, zmierza ku temu, żeby się na Eucharystię chodzić codziennie. Bo Eucharystia jest szczytem, źródłem i szczytem naszego życia. Odkrywamy to. I bardzo potrzebujemy Eucharystii. Karmimy się i, i Słowem Bożym na Eucharystii, i Jego ciałem. Komunio, czyli zjednoczenie z Bogiem, doświadczamy w Eucharystii. I na Eucharystii też nie tylko jesteśmy uczestnikami, ale sami składamy w ofierze swoje życie, nasze cierpienie, naszą pracę, zmaganie z samym sobą. Składamy w ofierze. I to jest ważne. To jest formacja. Nasza formacja eucharystyczna.
I wreszcie służba, zaangażowanie we wspólnocie, odpowiedzialność za wspólnotę. Współtworzymy tę wspólnotę. Uczymy się służby. Angażujemy się nie tylko w kurs alfa, ale też inne posługi, które podejmujemy we wspólnocie. I to jest też nasza formacja. Uczymy się. Formowanie to znaczy uczenie się czegoś. Jak być odpowiedzialnym za własne życie. Przecież to się potem przerzuca naszą pracę, nasze rodziny, w naszych domach, praca nasza zawodowa, odpowiedzialność za rodzinę, za dzieci, które wychowujemy w duchu, w duchu chrześcijańskim wychowujemy, według pewnych zasad. Te zasady sami znamy, poznajemy, rozpoznajemy w świecie, jak często te nasze dzieci są narażone na demoralizację, na wpływy L G B T, gender. Musimy troszczyć się i robimy to. I to jest też nasza formacja. Formujemy nasze dzieci. Chcemy, żeby one były, miały żywą wiarę. Troszczymy się o to. W poszczególnych sektorach dzieci dorastają, rodzą się następne. Jesteśmy, mamy rodziny wielodzietne. To jest piękne. I to jest formacja. Uczniostwo. Być uczniem Jezusa. I wreszcie nasze różne sprawy, uzależnienia. Mamy różne problemy, których się nawet nieraz wstydzimy. Uzależnienie od pornografii, od masturbacji, czy też jakieś inne uzależnienia związane z różnymi używkami, które są, na przykład alkohol. Nie wiem, czy są w naszej wspólnocie osoby uzależnione od alkoholu, a może są. I teraz praca w tym kierunku. Ruch e, Krucjata wyzwolenia człowieka. Krucjata wyzwolenia człowieka. Jak to niełatwo być w tej krucjacie. Trudno podjąć taką decyzję, żeby absolutnie nie pić, być abstynentem. Ale jednocześnie to jest piękne. I to jest życie w Duchu Świętym. Właśnie e, e, być wolnym od alkoholu. Alkohol mi jest niepotrzebny. I, i to jest formacja. Albo ruch czystych serc, czy krucjata czystych serc, a więc czystość przedmałżeńska, czy potem małżeńska czystość. Również to jest ważna sprawa. Czystość w małżeństwie. Nie tylko przed małżeństwem. Znów formacja.
W tym kierunku. Więc to wszystko dokonuje się w naszych grupkach przez modlitwę, przez to, że wzajemnie sobie jesteśmy oddani i poddani, że dyskutujemy, że dzielimy się, że pomagamy sobie nawzajem. A więc jest to formacja wspólnotowa. Nie jest to jakieś tylko coś indywidualnego, ale indywidualnie każdy z nas, ale wspólnotowo. Wzajemnie na siebie oddziaływujemy. Nasza praca, przebaczenie. Jak łatwo, jak trudno właściwie jest przebaczyć, ale z pomocą wspólnoty i Ducha Świętego łatwo jest przebaczać. Potem w małżeństwie, jakie to jest ważne, przebaczenie na co dzień, każdego dnia, żeby przebaczyć mężowi, żeby przebaczyć żonie, przebaczyć dzieciom, żeby ta kultura przebaczenia e, bardzo ważna, bo po prostu to też ma wpływ na wzajemne relacje we wspólnocie. Jesteśmy grzeszni, ranimy siebie. Nie chcemy, a robimy to. I po prostu potrzebujemy e, przebaczenia, wszyscy. Też wreszcie jest potrzebna e, formacja naszej tak zwanej hierarchii wartości. To tak ogólnie można powiedzieć, jeżeli Bóg jest na pierwszym miejscu, to wszystko inne jest na właściwym miejscu. A w życiu nieraz takim w świecie na pierwszym miejscu nieraz jest kariera, nieraz jest na pierwszym miejscu pieniądz, albo po prostu imprezy, przyjemności, towarzystwa. I po prostu i człowiek się gubi, jest uzależniony. Jak nie od pieniędzy, którym, który, które zdobywa, jak nie od pracy, jak nie od towarzystwa, czy różnych używek, alkoholu, czy, czy, czy seksualności. Różne uzależnienia są, różne słabości, różne zniewolenia są. Dlatego, jakże Bóg jest na pierwszym miejscu, to wszystko jest na właściwym miejscu wtedy. Potrzebna jest i praca, i pieniądze, i przyjemności, ale przede wszystkim w życiu małżeńskim na pierwszym miejscu Bóg, a potem mąż i żona. Nigdy nie może być dziecko na pierwszym miejscu, bo wtedy, no właśnie, współmałżonek jest w odstawce, jak to się mówi, nie? Tak. A tymczasem to on, mąż ma być dla mnie najpierw, a potem dzieci. Żona ma być najpierw, a potem dzieci. I praca, i różne inne sprawy. Słuchajcie, to wszystko, to się wszystko dokonuje poprzez formację, poprzez Słowo Boże, konferencje, różne rekolekcje. Oczywiście nie jesteśmy teoretykami. My nie możemy tylko słuchać konferencji, musimy to odnosić do naszego życia i prosić Ducha Świętego o pomoc, żeby to, co, to, co mówimy, To, co słyszymy, żeby zastosować w życiu, żeby odnieść do życia dla naszego dobra, aby żyć w Duchu Świętym, aby być ludźmi duchowymi, nie cielesnymi, nie zmysłowymi, jak mówi święty Paweł. Są różne kategorie ludzi, są zmysłowi, są cielesni, ale są tacy ludzie duchowi. To właśnie my, chrześcijanie, my, uczniowie Jezusa, mamy być duchowi, żyjący w Duchu Świętym. I do tego jest potrzebna formacja. I ona jest we wspólnocie. Na różne sposoby ona się dokonuje, indywidualnie, ale też i wspólnotowo. Jesteśmy razem, wzajemnie na siebie oddziaływujemy i Duch Święty przez nas działa na nas. I to jest piękne. I to jest bardzo potrzebne. Porozmawiajcie o tym. Porozmawiajcie o wspólnocie, bo nieraz niektórzy mówią, gdzie ta formacja jest we wspólnocie? Gdzie jest formacja? Ona jest. Wszystkie nasze konferencje, wszystkie nasze spotkania ze Słowem Bożym, nasze modlitwy, nasze dzielenia, nasza praca też wewnętrzna, przede wszystkim praca, bo nie wystarczy konferencja, nie wystarczy nawet modlitwa, ona jest potrzebna, ale jest praca osobista, wewnętrzna. Bo jeżeli tylko będziemy w sferze teorii, pewnych, pewnych, że tak powiem, konferencji, a nie będzie pracy nad samym sobą, to nie ma formacji. Formacja zależy od ciebie. Od ciebie. Ona jest ci proponowana we wspólnocie i ona jest. W różnych miejscach różnie ona wygląda. W ruchu Światło Życie ma ona swój, swoją specyfikę. W neokatechumenacie jest inaczej, a u nas jest inaczej. W Odnowie jeszcze inaczej. A jeszcze inaczej na przykład jest w rodzinach nazaretańskich, czy, czy powiedzmy, czy, czy w jakimś innych, innych ruchach, wspólnotach. Ona ma swoją specyfikę, ale wszystko zmierza ku temu, abyśmy formowali w sobie człowieka żyjącego w Duchu Świętym. Jesteśmy powołani do świętości wszyscy. I to jest, to jest nasz cel. To jest, to, to jest, ku temu zmierzamy. Całe życie nasze ma być formacja. Całe życie. Nie tylko teraz, oczywiście teraz jest, ale całe nasze życie. Życie rodzinne, życie małżeńskie, nasze dzieci. One też nas w jakimś sensie formują. Przez to, że stawiają nam pewne wymagania, że stawiają nam pewne pytania, że czegoś od nas chcą, że, że my je wycho- wychowanie chrześcijańskie jest formacją. Wychowujemy nasze dzieci, troszczymy się, ale jednocześnie wzajemnie na siebie oddziaływujemy, małżonkowie na siebie wzajemnie, ale także w małej grupce wzajemnie sobie pomagamy. Widzimy, jakie mamy różne skłonności, wady. Mamy wady, sympatyczne wady i może mało sympatyczne zalety.
I to jest właśnie to. Więc słuchajcie, rozmawiajmy dzisiaj, dzielmy się tym, ale też w tym słowie z listu do Hebrajczyków jeszcze raz sobie przeczytajmy, może pomyślmy, co to ma, co to znaczy dla nas. Dynamika, dynamika naszej drogi, patrzenia, wpatrzeniu w Jezusa. Jesteśmy wpatrzeni w Jezusa, do Niego się upodabniamy. I wreszcie Galatów. Z Chrystusem zostałem przybity do krzyża. Już nie ja żyję, lecz żyje we mnie Chrystus. Szczęść Boże. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen.